To tak, zaczęło się od tego, że kiedyś powiedziałem faktycznie, że nie chcę mieć ciągnika, takiego dużego ciągnika, ciężkiego. Po co mi traktor? Moim zdaniem jest to niepotrzebne. Uważam, że ta maszyna w kontekście mojego gospodarstwa jest większą przeszkodą, większym utrudnieniem niż wnosi pożytku. No ale widzimy teraz, że jakiś rodzaj, jakaś forma mechanizacji na pewno oczywiście ułatwia nam pracę i czasami, jeżeli potrzebujemy skorzystać z maszyny, to po prostu ją wynajmujemy. Zwiększamy obszar naszego działania, czyli powiększamy nasze gospodarstwo. Za chwilę przekroczymy powierzchnię 10 hektarów, więc praca na tak dużym obszarze przy użyciu ręcznych narzędzi już widzimy, że dochodzimy do granic naszych możliwości. Także na pewno na większej powierzchni nie będziemy w stanie działać bez wsparcia ze strony jakiegoś sprzętu. No tak jak widać, tutaj nie ma czarnoziemów, jest tylko piasek. I dlatego wybraliśmy też to miejsce, bo jeżeli tutaj pokażemy, że na tak marginalnych glebach jesteśmy w stanie stworzyć regeneratywne gospodarstwo, które będzie dostarczało żywności i jeszcze pracować z tym terenem w bardzo przemyślany, zaplanowany sposób, używając właśnie do tego celu po pierwsze projektowania permakulturowego, tak żeby dobrze rozmieścić wszystkie elementy w krajobrazie, a po drugie technik związanych właśnie z rolnictwem regeneratywnym, to jesteśmy w stanie, co już wiemy, że jest możliwe, po 10 latach testów, zamienić ten piasek na naprawdę bardzo żyzną i produktywną glebę. Więc o to chodzi. Oczywiście wiem, że nie staję się młodszy, wiem, że nie zawsze będę w stanie fizycznie sprostać jakby wymaganiom prowadzenia tak dużego gospodarstwa i koszenia na przykład łąk kosą ręczną. Także szukam po prostu rozwiązań, które w dalszej perspektywie pozwolą nam dalej prowadzić te ciekawe działania, które realizujemy już od 10 lat. No i tutaj się wydarza ciekawa rzecz, bo skontaktował się ze mną Łukasz z Czech, który przyjechał dzisiaj do nas aż z Ostrawy. I przywiózł ze sobą bardzo ciekawe narzędzie. Jest to traktor jednoosiowy, taki mini traktor, bardzo lekka maszyna, ale podobno o sporych możliwościach. No i to będziemy się starać dzisiaj przetestować.
Ten film był sponsorowany przez VATOR, najlepszy mini ciągnik w Polsce i na świecie. Ramsey United używa tylko jeden mini ciągnik, a to jest VATOR.
A za to każdy
Czeski produkt dla prawdziwy rolnik. Ramsey United jest za granicą dzisiaj. Jedziemy do Ostrawa. Będziemy poznać ludzi, którzy produkują mini ciągnik. Bardzo ciekawy.
Dzień dobry, Łukasz, cześć, cześć.
Jaka była droga?
Jak tam?
Jaka była droga? Fajna?
No, fajny, jesteś bardzo wysoka.
No, dzięki. <laughs> 2 metry przesnie.
Jesteś jakimś rolnikiem, czy...
No, rozpoczynającym teoretycznym rolnikiem.
A to jest jakiś czeski kaczma?
Restauracja. Krczma?
Wiesz, co to jest kaczma?
No, po czesku krczma se powiada.
Karczma, jest to samo.
Tak, ale krczma, nie karczma, ale krczma po czesku.
Teraz mamy typową czeskie jedzenie. Smacznego. No, trochę wygląda jak Polska.
Tak, jesteśmy we Śląsku, tak to jest.
W Polsce mówimy o tym, że to jest betonoza.
Dla Czechów są śmieszne wszystkie polskie słowa i dla Polaków wszystkie czeskie.
A wiesz, że w Polsce szkoda jest coś nie...
To jest ich czeskie.
Niestety, szkoda, że tylko masz Szkoda, a nie BMW, tak?
Tak.
<laughs>
To tu jest historyczna wyroba oceli. Wysokie piece to są.
Coś dziwnego.
To jest więcej niż 100 lat, 150 lat.
Tak? Historyczne. Tu jest ten fabryka?
Tak, tu jest fabryka.
Wygląda jak Katowice.
Wybudowali.
Mamy VATOR, materiał, tak?
Tak, mam tady dla ciebie i dla Łukasza.
Widziałeś, Łukasz, na jeden z moich filmów, mówiąc, że on nie chce mieć traktora.
Tak, jak widziałem, że Łukasz nie potrzebuje wielkiego ciągnika, tak si powiedziałem, no to jest prawda, tacy rolnicy, tacy permakulturni naprawdę nie potrzebują wielkiego ciągnika.
Tam miejsce nie produkujecie tylko ten mini traktor, jest inne rzeczy też?
Naprawdę, to jest jeden, tylko mała część tego, co robimy tutaj, jest VATOR. Bo ta historia firmy Vaněk jest taka, że my jsme byli firma technologiczna i dziś chcemy mieć własne produkty. Dlatego my kupili VATOR od naszego partnera obchodnego i zaczęliśmy produkować VATOR tutaj pro czeski rynek i dziś idziemy za granicę, także i pro polski i następne rynki.
O, więc to jest ten mini ciągnik.
Jesteśmy w budynku dla montaża Vatora. Tutaj mamy pracować rozrobione Vatory. Są bez kół, jest to tylko silnik i ta jednostka napędowa ma też transmisję. I ta innowacja z tej transmisji jest tutaj ta część umożliwia zmieniać biegi podczas jazdy. To znaczy ja zmieniam bieg, tutaj zmieniam bieg i tutaj to jest klacz, maczknę i tady lze widzieć, jak to funguje.
I to jest też z blachu, bo jesteśmy firma, która robi z blachem, wszystko jest z blachu i ta przekładnia, to jest nasz design, mamy takiego genialnego designera. Jest to bardzo jednoduchy system, bardzo solidny i umożliwia zmieniać biegi podczas jazdy. Tutaj ten system jest dobry, bo jest taki solidny, jednoduchy i low cost.
A co to jest Loncin?
Chińskiego silnika Loncin. To jest silnik bardzo popularny w Polsce i w Europie i jest też bardzo solidny i dlatego mamy używa.
Więc to jest czeski produkt, który ma chiński silnik.
Tak, to jest czeski produkt z chińskim silnikiem. Byli tam inne silniki, ale 3 lata temu zaczęliśmy robić z Loncinem. On jest bardzo popularny w Polsce, dlatego że kosztuje niewiele i jest solidny.
Bo
Ten silnik ma 6,5 HP. Tylko dla czeskiego rynku produkujemy dziś i dla Słowacji. Produkujemy ponad 500 sztuk za rok i chcemy produkować więcej, a dlatego idziemy za granicę.
te wszystkie akcesoria i dodatkowe części są czeskie.
Tak. Wszystko jest czeska produkcja.
Ja jestem osoba z dużych miast.
Tak.
I kiedy ja myślę o ciągnik, to jest taki duży męski rzecz, taki duży, silny.
Tak. Tak.
I to jest trochę takie zabawek, bo to jest mniejsze. Ja uważam, że to może robić wiele rzeczy, ale czy boisz się o ten wizerunek? Tak, takie...
Wielki ciągnik jest do dużego pola, mały ciągnik jest do małego pola, to znaczy jest to idealnie dla małych ogrodników, małych rolników i dla tych, którzy po prostu nie potrzebują wielki ciągnik.
Działa. Działa. Idziemy do Łukasz, tak?
Wszystko przygotowane, to znaczy kosiarka bębnowa, przetrząsacz, obsypnik,
No.
kultywator, włoka, VATOR oczywiście, to jest skider i w przyczepce mamy dalszy sprzęt.
No, zobaczymy, czy możemy przekonać Łukasz Nowacki, że warto, może nie warto mieć traktor, ale może mini traktor, tak?
Tak, naprawdę.
Mamy to.
Wszystko przygotowane.
Jedziemy do Gapinin. No, jedziemy.
Tak, jedziemy.
Co ten mini ciągnik nie można robić?
Nie można robić na przykład, gdyż masz 10, no, albo gdyż masz więcej jak 5 hektarów pola, które chcesz każdy rok na nim piestować klasycznie obili, tak to nie jest idealne, bo to tam potrzebujesz normalny ciągnik, potrzebujesz kombajn na to, aby to sklizel, to znaczy, że ty możesz to outsourcować wszystko, albo si kupisz ciągnik stary, nowy, To jest inna filozofia.
Ja nigdy z tego sprzętu nie korzystałem, sam jestem ciekaw, co ten traktor będzie mógł zrobić tutaj w kontekście naszego gospodarstwa. Mamy spory teren do wykoszenia, mamy kawałek pola do zaorania, mamy fragment ogrodu, gdzie trzeba wymieszać glinę z glebą i kompost przy użyciu glebogryzarki i podobno ten traktor jest w stanie zrobić wszystkie te rzeczy, także będziemy sobie to po kolei testować. Zużywa około 1 litra benzyny na godzinę pracy, na godzinę roboczą pracy. Także jest to naprawdę niewielkie zużycie, co nas bardzo cieszy, bo też zależy nam na tym, żeby jeżeli wykorzystujemy jakiś sprzęt, to żeby on nie emitował tak dużo spalin do atmosfery. I zobaczymy, jak dużo przy jego pomocy będziemy w stanie teraz terenu poddać przyspieszonej regeneracji. No i to jest rzecz, która mnie najbardziej ciekawi. No jednocześnie taki mały ciągnik w porównaniu do tych dużych, ciężkich maszyn zdecydowanie lepiej będzie pracował z naszą glebą. To znaczy nie będzie jej tak ubijał, nie będzie doprowadzał do powstania podeszwy płużnej w momencie, kiedy będziemy prowadzili lekką orkę powierzchniową przy użyciu bardzo delikatnych narzędzi, tak żeby tylko i wyłącznie przygotować tą wierzchnią warstwę gleby do uprawy, a nie degradować tego podglebia, nie degradować tego, co się dzieje pod spodem, pod tą warstwą uprawną.
Ale powiedz mi, czy jesteś sceptyczny, że to faktycznie będzie działać na twoim terenie?
Wiesz co, maszyna jest dosyć niewielkich rozmiarów, więc jestem ciekaw, jak ona sobie poradzi, ale zobaczymy. No, jestem otwarty na to, żeby, wiesz, przetestować i naprawdę nie oszczędzać tej maszyny, tylko zobaczyć, co ona potrafi, gdzie są jej limity.
Czy boisz się, że inni permakulturowców będą ci krytykować, że robisz film o mini-traktor?
Na pewno będą krytykować, natomiast kto stoi w miejscu, ten praktycznie za chwilę nie będzie nic robił, więc trzeba się rozwijać, trzeba poszukiwać nowych rozwiązań i też nasze gospodarstwo ma taki charakter, że my tutaj testujemy bardzo dużo różnych technik. Jak się odwrócisz, zobacz, no mamy techniki, które wykorzystujemy do tej pory do ograniczania rozwoju chwastów, stosujemy różne plandeki, testujemy te rozwiązania, które łączymy z pracą narzędziami ręcznymi. Więc cały czas poszukujemy.
Pierwszy test, co zrobimy teraz?
Tak, pierwszy test. No, przyczepka wygląda super. Zobaczymy, jak dużo jesteśmy w stanie na nią zmieścić. Ile ona może przewieźć ciężaru?
500 kilo.
500 kilo.
Tak.
Czyli pół tony. No, przyznam szczerze, że jak na taki mały ciągniczek jeżeli uciągnie pół tony, to rewelacja. Myślę, że tutaj na terenie gospodarstwa mamy sporo takich rzeczy do przewożenia. Raz, że drewno, dwa, zrębki, kompost. To zawsze wszystko przewoziliśmy do tej pory taczkami ręcznie albo przyczepą samochodową, jeżeli to była większa ilość.
No i co?
Super, ekstra jedzie. Nawet tutaj na tej naszej piaszczystej drodze świetnie, moim zdaniem daje radę. No i cały transport drewna przywieziony.
A Łukasz, czy oglądałeś ten film Easy Rider?
Tak, <laughs> tak.
To trochę wygląda jak motocykle.
Dokładnie, jak kierownica od Harley'a, od takiego choppera elegancko, fajnie się prowadzi, naprawdę. I fajnie, że jest ta regulacja, bo na początku faktycznie ta kierownica była dla mnie za wysoko, ale tutaj można i kąt nachylenia kierownicy, i ustawienie manetek, wszystko ustawić i dopasować do wysokości, długości ramion i tak dalej, więc naprawdę bardzo przemyślana konstrukcja. Fajnie się prowadzi. Ja jestem zadowolony.
Tu jest taka możliwość, taki drut, zrobi się tak.
Aha.
Jest możliwość pomóc.
Czyli możesz sobie wysypać.
Tak.
To ułatwia rozładunek. A teraz jeszcze byśmy spróbowali załadować na to zbiornik. Pusty <laughs> na razie, ale potem możemy go sobie zatankować wodą i na przykład przemieszczać wodę.
Tak. Tak.
Myślę, że to będzie super jakby w kontekście tego, że za chwilę na pastwiskach będą zwierzęta i jakoś będziemy musieli je napoić. To też bardzo usprawni, nie będę musiał nosić tej wody w jakiś inny dziwny sposób, wiadrami czy czymś takim. Ma pojemność 1000 litrów, czyli potencjalnie będzie ważył 1 tonę, czyli o połowę za dużo dla przyczepy, ale nie musi być napełniany cały, może być napełniony do połowy i te 500 kilo przyczepa powinna przetransportować, więc... No i super.
O, i udało się.
Ekstra. To, że to jest możliwe, żeby przewieźć taki zbiornik, to jest dla nas bardzo dużo, z tego względu, że raz nawadnianie, dwa pojenie zwierząt i trzy możliwość aplikacji na polu aktywnie napowietrzanej herbaty kompostowej. Do tego Mausera mogę sobie przyczepić jeszcze linie kroplujące i w odpowiedniej odległości ustawić dyszę, tak żeby nanosić herbatę kompostową bezpośrednio na pole. Więc to dla mnie jest super. Łukasz mi mówił, że mają też taki gotowy beczkowóz o pojemności 300 litrów, właśnie który się zakłada na tą przyczepę, ale on dojedzie następnym razem, przy okazji następnych testów.
A co robimy teraz?
Odwozimy przyczepkę, montujemy kosiarkę i zrobimy test koszenia tutaj na łące.
Z kosiarką bębnową jest trzeba jechać pomalsze, jest lepszy tam mieć redukcję jazdy na żółwie, na żółwie.
Czyli na żółwia nastawiamy. Tak, czyli na pełzające biegi zmieniamy.
Tak, tak.
Zając daje możliwość szybkiej jazdy, żółw daje możliwość powolnego poruszania się wtedy, kiedy mamy z przodu zamontowane jakieś narzędzie, którym pracujemy, tak jak na przykład tą kosiarką bębnową.
Tak. I to jest ten nasz system Który umożniuje zmieniać biegi podczas jazdy.
Czyli pasowy system zmiany biegów. Jak chcemy na jedynkę, to ustawiamy na jedynce i działa pierwszy pasek klinowy. Jak dajemy na dwójkę, działa drugi pasek klinowy, jak na trójkę działa trzeci pas klinowy i na wstecznym działa pas klinowy od wstecznego. I raz na jakiś czas ten pas może się przerwać, ale jego wymiana i zastąpienie będzie tanie i łatwe do przeprowadzenia. To mnie cieszy, bo będę w stanie to sam zrobić i nie potrzebuję mieć serwisu specjalistycznego. Kosiarka jest zamontowana, wszystkie ustawienia są dopasowane do jej pracy, także odpalamy maszynę i będziemy kosić. Ta kosiarka bębnowa, ona ma taki charakter, że ona musi się ślizgać po ziemi, więc kosi bardzo nisko, ale w momencie, kiedy zbieramy siano i chcemy go nakosić jak najwięcej, to to jest bardzo dobra cecha. Muszę wziąć okulary, bo sypię piaskiem po oczach. Bezpieczeństwo przede wszystkim. Dobrze, to przy pierwszym teście koszenia pewnie zauważyliście, że koła były ustawione zbyt szeroko względem kosiarki, więc teraz możemy sprawić, że koła będą wsunięte bardziej do osi ciągnika i będą podążały w zasadzie śladem kosiarki, czyli nie będą powstawały takie rządki i to sprawi, że no jeszcze lepiej będzie funkcjonowała ta maszynka. Także jedna śruba wystarczy do tego, żeby odkręcić ją, zmienić rozstaw kół i albo poszerzyć, jeżeli to jest potrzebne, albo zwęzić rozstaw kół.
A teraz co to jest? Co robimy?
To jest przetrząsacz do trawy i to jest urządzenie, które to, co skosiliśmy, rozrzuca na powietrza i sprawia, że takie siano świeżo skoszone będzie bardziej puszyste i szybciej wyschnie na słońcu. To przetrząsacz też jest w stanie ułożyć nam siano w równy rządek, tak żeby ułatwić później zbiór tego siana. Teraz będziemy testowali przetrząsacz do siana. Także zobaczymy, jak pójdzie.
No i to?
Także zobacz, to wszystko jest zgarnięte stąd, tak? Tutaj już nic nie ma, prawie nic nie zostało. Zostało przegarnięte i jest roztrząśnięte to siano, więc ono będzie szybciej wysychać na słońcu. Także no robi robotę.
Co się dzieje tutaj? Co mamy?
Gotujemy sobie na szwedzkiej pochodni, dlatego że wiedziałem, że Łukasz przyjedzie prosto z Czech i pewnie będzie głodny. Piwko jest, więc do tego piwka najlepsza potrawa na świecie, czyli gulasz. To jest moja receptura, ale mam nadzieję, że Czechowi też posmakuje.
Będzie akceptować, tak?
Także pierwszy międzynarodowy test gulaszu prosto z Doliny Mgieł mamy odhaczony z listy.
A co to w ogóle jest? Co to jest?
To jest skider do pociągu drzewa. To znaczy, jeżeli masz drzewo gdzieś w lesie, gdzie nie może ciągnik przyjechać, a potrzebował byś konia, tak masz tego skidera, co jest takie rozwiązanie dla pchania drzewa z lesa, gdzie jest bardzo trudny teren.
Czyli idziemy tak, w stronę lasu, tam mamy już zrywkę zakończoną, jest zostawione jedno drzewo, które musimy tutaj przyciągnąć i po to jedziemy. Mamy długą dźwignię, która pozwoli nam w łatwy sposób podnieść ten konar do góry, tak żeby on nie był ciągnięty po ziemi, tylko żeby był uniesiony na kołach i wtedy zmniejszymy tarcie o podłoże i będzie można łatwiej wyciągnąć całe drzewo.
Teraz tylko wycofamy.
Wycofamy i pokażemy, jak skider podnosi całą kłodę do góry.
Jest możliwe i we przodu to dać na dół i górę. Dobre. I dziś weźmiemy zase tutaj ten system. Tak. I tutaj jest zafiksowany.
Czyli transport dojedzie z tej strony, wtedy można będzie od razu przerzucić na transport. Trudno jest to podnieść dla mnie. Na pewno bym tego nie pociągnął. Przy użyciu ręcznych narzędzi musiałbym to pociąć na krótkie kawałki, żeby przetransportować, tak? A tak to mogę długą taką kłodę od razu, bez jakiegokolwiek cięcia, podnieść sobie do góry dzięki temu systemowi i przewieźć ją na dowolną odległość i zostawić w miejscu, które bardziej mi odpowiada. Tak jak tutaj, Gdzie będzie bliżej do transportu i będzie można łatwiej załadować całe drewno, więc super.
I to nie jest wszystko, kiedy mamy trudny teren, to znaczy naprawdę duży kopec, jest lepszy,
Czyli duże zbocze, tak stroma jakaś górka
Tak, jeżeli damy nakładki do orki, to są bardzo dobre w takim terenie trudnym i ta trakcja jest bardzo lepsza i nawet większe drzewo jest możliwe w trudniejszym terenie z tym przetransportować, naprawdę.
przetransportować. Mhm.
Tak. No i to orania, tak?
Tak, idziemy na oranie. Dzięki tym obciążnikom i tym żeliwnym kolom jest ta orka bardzo, naprawdę jest to orka, nie jest to tylko takie szkrabanie.
Tamto pole wymaga przygotowania, sam widziałeś, tam jest bardzo dużo chwastów i trzeba to teraz bardzo dobrze przygotować, czyli najpierw powinna być zrobiona orka, potem na to powinna wejść glebogryzarka i potem jeszcze kultywatorem można sobie dokładnie wszystko uprawić. Czyli teraz jadę tak. Yeah.
Jak jest trakcja, tak to jde bardzo dobrze. Jak nie jest trakcja, tak jest to gorsze. Ale trakcja to jest tylko kwestia nakładki na orka. Proto odporęczam do orki, do skidera i do takiej roboty w polu jest lepszy mieć nakładki do orki. Następny raz Łukasz pokaże, jak to wygląda, jeżeli są nakładki do orki. Ok, finished. Następny raz to musi być troszkę równiejsze.
Nie, ale tutaj się trzymamy konturów terenu. Bo ja widzę super zastosowanie dla tego pługa do robienia swali. W permakulturze to są rowy konturowe, które muszą meandrować w krajobrazie i gleba jest odkładana na jedną stronę, a w tym zagłębieniu gromadzona jest woda, która spływa po zboczu. I dzięki temu jesteśmy w stanie ją zatrzymać na zboczu i ona nam nie ucieka z terenu. Więc to jest super narzędzie właśnie do takiego zastosowania.
No a przy orce oczywiście też się przyda, więc pierwsze testy, oczywiście trzeba trochę ustawień, trzeba dopasować to narzędzie do terenu, ale po odpowiednim ustawieniu i przede wszystkim założeniu tych nakładek zwiększających trakcję, złapie to lepszą przyczepność i wtedy myślę, że ta orka będzie bezproblemowa.
I co, chciałeś byś próbować tego Vatora i następne tygodnie i miać...
Tak, myślę, że dzisiejszy dzień pokazał mi to, że naprawdę jesteśmy w stanie na terenie naszego gospodarstwa potestować sobie ten mini ciągnik i znaleźć jeszcze dla niego nowe zastosowania, o których pewnie wam się nie śniło, a my dojdziemy do tego, jak sobie dopasować tą maszynę do naszych potrzeb, więc jestem naprawdę chętny do tego, żeby to testować.
Jest to ciągnik, który jest z Czeska, ale myślę, że w Polsku będzie bardzo popularny dzięki tobie, dzięki twojej robocie. I ja by chciałem zaoferować więcej współpracy z tobą, zaoferować ci tego ciągnika do używania, abyś
Wow, super.
mógł tego ciągnika pokazywać rolnikom takim tak jak ty w Polsce. I wierzę, że będzie więcej wideo, więcej ludzi, którzy by chcieli ten ciągnik skupić i wierzę, że ta współpraca będzie bardzo dobra i w budoucności, to znaczy w przyszłości.
W przyszłości, tak.
W przyszłości, tak.
Super, wielkie dzięki. Ja jestem niezmiernie zaszczycony, że wybraliście nasze gospodarstwo do testowania właśnie tego mini ciągnika. Myślę, że znajdziemy dla niego naprawdę super dużo zastosowań w rolnictwie regeneratywnym, w gospodarstwie takim małoskalowym, rodzinnym. I z miłą chęcią się podzielimy naszymi spostrzeżeniami, naszymi testami i naszymi obserwacjami, jak możemy wdrożyć właśnie wsparcie tego ciągnika do rolnictwa regeneratywnego i permakultury. Więc jeszcze raz jestem naprawdę bardzo wdzięczny i wow, nie spodziewałem się.
Ja myślę, że to był tylko początek, bo za ten dzień się nie da wszystko zrobić i nie da wszystko pokazywać i nie da wszystko optymalizować, także ja myślę, że następny raz to będzie lepsze i lepsze i lepsze i bardzo dużo roboty z tym zrobimy.
Tak, ale zaczęliśmy naprawdę mocnym uderzeniem. Ja jestem mega pozytywnie zaskoczony możliwościami tego ciągnika, więc z miłą chęcią go jeszcze bardziej przetestuję tutaj na terenie gospodarstwa Dolina Mgieł. No i zobaczymy, jaka będzie jego przyszłość w rolnictwie regeneratywnym w Polsce.
Super.
Jeszcze raz dzięki.
Dzięki jeszcze raz.
Dajcie nam like, komentujcie, udostępniajcie wideo i oczywiście subskrybujcie, żeby zobaczyć więcej ciekawych filmy o ciekawe mini ciągniki w Polsce i w Czechach i w różnych miejscach. Łukasz, gdzie ludzie mogą znajdować więcej informacji o mini ciągnik?
Pod wszystkimi tymi wideo na YouTube bude link, gdzie będą wszystkie informacje, gdzie kupić, gdzie sprawdzić informacje o tym, jak z tym robić. Dalsze YouTube wideo tam będą, gdzie będzie serwis. Dziś rozpoczynamy sprzedaż w Polsce, także jest ta prawa chwila do oglądania tego ciągnika na polskim targu.
Łukasz, coś więcej?
No słuchajcie, my zapraszamy na kanał YouTube'owy Łukasz Nowacki, Permakultura dla każdego i Dolina Mgieł, siedlisko permakulturowe, gdzie będziemy pokazywać, jak testujemy ten mini ciągnik w naszym gospodarstwie. Żeby propagować rolnictwo regeneratywne, to musimy współpracować między narodami. I to jest fajny zaczątek właśnie takiej współpracy. Także myślę, że to jest dopiero początek tej fajnej drogi i kolejnej przygody z rolnictwem regeneratywnym.
No, fajne. To było bardzo ciekawa przygoda. Dzięki panowie.
Dzięki, Jonathan.
Dzięki jeszcze raz, Jonathan. Miło było cię gościć, jak zwykle. Tak, będzie miał swoje miejsce w garażu, pod daszkiem, żeby na niego nie padało. No i tam już będzie mieszkał.
Iza, jak się czujesz o tym, że on będzie miał mini ciągnik? Bo no, brałeś ślub z prawdziwą permakulturowcem, a teraz on ma ciągnik. To jest jakieś zdradztwo, nie?
Kupiłem czarny ciągnik. Jestem przekonany, że za parę dni zobaczysz film, jak to Iza właśnie używa tego ciągnika, a ja jej macham z daleka i patrzę, jak ona się świetnie bawi.
Pozdrowienia wszyscy w Watorze.
Do widzenia.
Do widzenia.
Home sweet home! Jesteśmy w domu.